Pierwszy odcinek za wami, gratuluję. Jurorzy docenili, jak się czuliście na parkiecie.
Jacku, jak się czułeś?
Zadyszany. <laughs>
Zadyszany. Ja się czułem bardzo dobrze.
No dziwne, żebyś się nie czuł.
Muszę, <laughs> jak ryba w wodzie. Muszę powiedzieć Jackowi, że naprawdę wykonał świetną robotę, wykonał wszystkie elementy, na których pracowaliśmy i o które go prosiłem przed samym występem, więc naprawdę możesz być z siebie dumny. Powtarzam to w każdym wywiadzie, ale naprawdę musisz to usłyszeć kilkakrotnie.
Dziękuję. Dobra, będę, jestem.
Czasem jest tak, że lepiej idzie na próbie albo na live, jak było u was? Gdzie lepiej poszło?
Z mojej optyki wynika, że lepiej poradziłeś sobie na żywo, tak?
Na live'ie.
A, czyli adrenalina działa, tak?
Że większe spięcie, czyli ta adrenalinka, no.
Adrenalina działa.
Tak, ja się najbardziej bałem, że wiesz co, że ta adrenalina odejmie mi na przykład, wiesz co, czucie w nogach, bo czasem jest tak, że jak się denerwujesz, to nagle czujesz, że tych nóg nie masz.
Mhm.
No ale tak nie było, więc to już jest połowa sukcesu.
Jacek, a czułeś, że wszyscy czekają na ciebie? Że cała Polska chce zobaczyć, jak ci faceci będą tańczyć?
Wiesz co, ja starałem się o tym nie myśleć i tak naprawdę chciałem no, zatańczyć dobrze, przynajmniej pokazać tego, czego się nauczyłem, a dopiero tak naprawdę później do mnie dotarło, że, no, że tak trochę jest jak mówisz, że
Czyli była presja, tak?
My się bardziej skupiliśmy na tym, żeby wykonać dobrą pracę w studio tanecznym i żeby przygotować się jak najlepiej potrafimy do tego tańca, a to, jakie będą reperkusje społeczne, to później się dowiemy pewnie, ale uważamy, że przez pryzmat tych opinii jurorów wydaje mi się, że było dobrze i chyba ten taniec został doceniony.
tak, jak zobaczymy telefon.
Został, został. Dziesiątkę nawet dostaliście. Fajne uczucie, co?
Fajne, bardzo fajne. Nie spodziewałem się tej dziesiątki.
A co powiedział ci partner, jak cię zobaczył po odcinku?
Oli!
Jak skomentował?
Oli! Że było super!
Ja się boję mówić to imię, bo ja zawsze pomylę.
Oliver. Tak.
Oliver, tak. Muszę się pouczyć.
Nie no, powiedział, że super, że gratuluję i zresztą Oliver wspiera mnie od samego początku, od momentu, kiedy dowiedział się o tańcu.
Tak. Zapraszamy go na salę, przychodzi.
Zapraszam na salę, jakby konspiruje razem z Michaelem, żeby zaprosić znajomych, żebym się mniej stresował, albo przynajmniej opatrzył z innymi osobami, więc jakby jest totalnym supportem i
Traktujemy go jako tak, <laughs> tak, tak. I naszym trzecim okiem.
naszym trzecim okiem, tak.
Jako taki widz, który trochę nie zna się na tańcu, natomiast ma elementy takiego piękna, który może powiedzieć, jak to wygląda z boku.
A co ty, Michael, sądzisz o odpadnięciu Wiktorii?
Oj, naprawdę jestem w szoku.
Znaczy my jesteśmy w szoku, nie spodziewaliśmy się tego.
Jestem w szoku. Wiktoria naprawdę bardzo ciężko pracuje na sali i ten taniec mi się bardzo podobał. Te tango było wykonane naprawdę perfekcyjnie i w rytmie, i choreograficznie. Była to dobrze, dobrze rozegrana scena, więc trochę nie rozumiem, ale domyślam się, że to jest program rozrywkowy, więc możemy liczyć na wszystko i nie zawsze taniec wygrywa w tym programie.